Już.
Cześć wszystkim, dzisiaj na, y, nagrywam, jak mój brat cioteczny Oskar gra w grę. I niech trochę wam, wam opowie o tej grze.
To jest fajna gra, bardzo jest łatwa. Smażymy właśnie bossa. Prądem go smażymy, prądem go też. Z prądem... No, nie broń się, gnojku zesrany.
<laughs> No,
Ten gnojek cały czas się bior- broni, ale teraz ja go z, z lasera.
no. Tutaj jak słyszycie inne, jak słyszycie jakąś piosenkę w tle, to moja la, siostra cioteczna Laura gra.
Chodź tu, gnoju, teraz cię podpalimy troszkę. Jaraj się, jaraj. Jaram się, jaram, jaram się, jaram. Te pajęczyny powinny...
I tu jest taki odcinek nowy.
Jak? E, nie.
To jest fajny odcinek. Właśnie, właśnie lekcje ja mam w połowie odrobione.
Je, gościu. Co to jest?
Jeżeli nie pamiętam.
Co to jest?
Na pewno mam odrobione lekcje, to co pamiętałam.
Chodź, słodziaczku. Mam słodziaczka teraz, razem.
I, i teraz, i teraz pa, zostawcie lajka i subskrypcję.
Chodź, słodziaczko, idziemy.